Prawdopodobnie jesteśmy na żwirowni.
No chyba tak. Taka zakład górniczy.
Czy Rafcio, bo nie wiem, czy tam przejedziesz.
To możemy jechać. Na razie jest... Widzę, że jest.
A u ciebie jak, Mariusz?
No ja jestem już tutaj na polu.
Pinowym?
Jedziemy, Radzie, to?
Jedziemy, nie?
No, jedziemy.
Tędy zjeżdżaliśmy wtedy. Zaufaj mi, że tu jest wjazd. <laughs>
Aha, ściąga na lewo.
Ściąga na lewo na tą kolejnę. I co tam? Już masz majtacki pełniutkie? Co?
Nie, coś? Nie jest tak źle.
Myślałeś, że co będziemy na żwirowni robić? Co? <laughs>
Żwir!
Eleczka, nie?
Eleczka, no 4x4.
Ale... A gdzie jest ten taki fajny teren jeszcze? Gdzieś musimy jeździć.
No ja wiem, ale tylko gdzie? <laughs>
To jest tylko ten jeden podjazd.
Ta,
No
To za dużo nie ma podjazdów.
nie, gdzieś to jest inne miejsce. Mariusz, kojarzysz, gdzie to było?
Nie, jeszcze nie kojarzę.
no ten gościu miał tu przyjechać, poczekajcie. Ja napiszę, że już jesteśmy. On nas oprowadzi.
O.
Tu jest fajnie, ale to...
Dobra.
Przewodnik zakłada babcię, ale przewodnik jest chyba nieletni. Tak teraz skumałem po zdjęciu. Ale nie, to nieistotne. <laughs>
Jedziesz, Paweł?
Bo napisał, że nie przyjechał na Orlen, bo nie może mieć jeszcze prawa jazdy.
No.
A.
<laughs> Ale Canama ma.
To ty z Igorem rozmawiałeś?
<laughs> Nie wiem.
Radzie szuka nowe zjazdy.
Ale to jest, kurwa. Ale to jest przecicho, kurwa.
Tak. Patrzę, gdzie zjechać.
Następny będzie taki 1000 XMR, kurwa. Podoba mi się w chuj. Kurwa, ma taką wiksę, że ja pierdolę.
No. Idzie, idzie.
Zrobi nowy szlak.
Tak na luzie podjeżdża, że hej.
No.
Dobrze się bawi.
No, Titanic, jedziesz.
<laughs> No,
Nowe tory robi.
Kurwa, Radziu, naprawdę?
Ej, ale bez pierdnięcia, nie?
Ty dziku, ty jeden. Do tematu, nie?
Ej, chodźcie, wjedziemy na górę.
Ale ja mu wysłałem zdjęcie, gdzie jesteśmy.
Jest do góry.
Dobra, to jedziemy do góry.
No. To jest tam, jedzie tam.
Jedziemy do góry.
Niech nam
No zakładam, że coś tam jedzie. No to pewnie on. Samochodem?
Siema.
Pewnie tak.
<laughs> Co tam?
Poczekaj, poczekaj. Bo mi wjedziesz.
To co, prowadzisz nas po rejonach? Tak porządnie. Jak? No, no.
Down we go, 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 way down we go, go. Say way down we go. Oh, 'cause say we run you down, down to your core, and way down we go. Oh baby, yeah. Whoa, baby, baby, ooh. Way down we go. Yeah, Lord. Yeah, Lord, and way down we go, go, go.
Oh, way down we go. See, way down we go.
Halo? Halo?
No.
O kurwa, teraz działa. Rafał?
Way down we
No,
Teraz działa, no.
go.
teraz nie słyszę.
O, ja nie wiem, co z tym interkomem.
Coś tobie się jebie.
Co? Dobra.
Jedziesz?
To jest ej, kurwa ciekawa.
No.
To jest grze.
No jakbym nie musiał, to pewnie bym tam kurwa nie chciał wjeżdżać.
No ja nie chcę wjeżdżać.
No. Ale wcale nie musisz.
Mam, będę musiał inną drogę znaleźć.
Poczekaj.
Ten nam teraz tak zaryje, kurwa, że...
Tak niebezpiecznie jeden za drugim.
Niebezpiecznie, jest ryzyko, jest zabawa. <laughs>
Ile ta reszta ma kurwa? 850?
Jedzie.
Ojciec, to jest...
A. Jedziemy w I chuj tam, pizdę stanął.
I koniec. Teraz weź to teraz cofnij, kurwa, ten cały odcinek.
Młody też.
No, powodzonka.
Młody.
Mógłby zejść kurwa i na stojąco go wciągnąć, bez niego by może wszedł.
On już ma wprawę w tym swoim widzę.
No.
Tak, ja widzę, że on...
No ale to jest zaleta słabych sprzętów, przynajmniej się nauczysz cofać, nie?
Tak, dokładnie.
Nie no, to jest też dobre, nie? Żeby się...
U niego to jest norma.
Normalnie tak, ej, to jest prawdziwy łuk, to powinien na prawku robić.
Za słaby jest.
Uważajcie! Zawracam! Ej!
No.
Słyszycie? Nie wjeżdżajcie, ja zawracam.
Dobra, nie wjeżdżamy. Parę, bo młody jedzie, no to możesz jechać.
Mogę zjechać?
Tak.
Jedź.
Rafał, nie zjeżdżaj.
Jedź pierwszy.
Fajne.
A gdzie jest Mariusz?
Polecam. Tylko uwaga, bo jest taka gałąź wystająca, że można w nią się...
No ale jest tam coś dalej, czy...
Jest, zawrócić można normalnie z rondo. Ale jest taka gałąź wystająca z tego piasku, żeby można się przebić nią.
Tak, jest, jest.
Ojciec, spróbuj se.
Gdzie? Do góry tam? Nie jadę.
No, co sobie żałował, kurwa?
Prosto chociaż to jedź.
Co będziesz se żałował na stare lata?
Prosto jest okej.
Ten był trudniejszy.
O, młody, udało młodemu się wjechać.
O.
O, Radziu się spilnuje, Radziu.
We deserve. Oh, we get what we deserve. And we're down we go, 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 go. Oh, we're down we go, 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 go. Oh, we're down we go, go. Way down we go. Oh, you let your feet run wild. Time has come as we all go down. Yeah, but for the fall, my heart, do you dare to look them right in the eyes? Yeah. Oh, 'cause they will run you down, down to the door. Yes, and they will run you down, down till you fall. And they will run you down, down till you go. Yes, till you can't crawl no more. And where down we go, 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 go. Oh, where down we go,
Tam widzisz taki
Say where down we go. Oh, 'cause they will run.
No Artur, warto tam jechać? Panowie, twoje lampy na oczach zawają na pierdolę. Dobra, to nie jedziemy.
Musi być, wiesz? 8.